Rozmowa o 9:00.
Moim i Państwa gościem jest Ewa Antonowicz, rzeczniczka prasowa Prokuratury Okręgowej w Zielonej Górze. Dzień dobry.
Dzień dobry pani, witam serdecznie wszystkich słuchaczy.
Spotykamy się, aby omówić zdarzenie dotyczące tego, co wydarzyło się 12 października tego roku w Raculi. Chodzi o śmiertelne pogryzienie przez psy 46-letniego mężczyzny. Wy prowadzicie śledztwo w tej sprawie. Co na ten moment już wiadomo?
Na temat tej sprawy już dość dużo informowaliśmy opinię publiczną, natomiast no to, co mogę potwierdzić w dalszym ciągu, mężczyzna jest tymczasowo aresztowany. Zarzucany czyn jest bardzo surowy, ponieważ mężczyźnie zarzucono spowodowanie ciężkiego uszczerbku na zdrowiu w postaci choroby realnie zagrażającej życiu, skutkującej śmiercią. Tutaj w opinii publicznej też często jest dużo pytań, że co to znaczy, że choroba realnie zagrażająca życiu. No właśnie to jest taka choroba, która skutkuje śmiercią i dlatego tutaj ten zarzut jest zagrożony karą nawet do dożywotniego pozbawienia wolności.
A proszę powiedzieć, co na ten moment dzieje się z tymi psami?
Psy zostały zabezpieczone przez prokuraturę okręgową w Zielonej Górze, są poddawane badaniom oraz obserwacji behawiorystycznej.
Proszę powiedzieć, bo też w opinii publicznej jest dużo informacji na temat tego zdarzenia. Powstają różne historie, różne hipotezy dotyczące tego, jak w ogóle mogło dojść do tej sytuacji, bo te psy już wcześniej atakowały ludzi. Macie takie zgłoszenia o dwóch zdarzeniach.
Tak, wiemy o dwóch zdarzeniach na pewno. Dotyczy ono, jedno z tych zgłoszeń dotyczy kobiety, która została pogryziona w lesie właśnie nieopodal strzelnicy. I drugie zdarzenie dotyczy mężczyzny, który włamał się na teren strzelnicy. Tutaj też jest dużo takich nieprawdziwych informacji przejawiających się w opinii publicznej, ponieważ ludzie mówią, że ten teren nie był ogrodzony, natomiast mężczyzna został zaatakowany za ogrodzeniem. Bo tam fragment był ogrodzony i właśnie o tym zdarzeniu jest najwięcej, myślę, że takich historii, które są domysłami, natomiast my na chwilę obecną mamy postępowanie jest w toku, więc bardzo prosimy, aby wstrzymać się trochę z opinią do czasu zakończenia postępowania.
Wróćmy do tego pierwszego zdarzenia, to rok 2022. I co się dzieje?
Tak, tamto zdarzenie dotyczyło kobiety, która została zaatakowana właśnie przez psy, kobieta oraz jej córka, w momencie, kiedy broniły swojego psa, który właśnie został zaatakowany przez te zwierzęta.
Wiemy, że kobieta oraz córka zostały pogryzione. Tam postępowanie zostało zakończone postępowaniem w sprawie o wykroczenie. Został skierowany przez policję wniosek do sądu o ukaranie mężczyzny. Sąd uznał, że tamte zdarzenie należy ocenić jako wykroczenie.
Co to oznacza?
To oznacza, że czyn ten nie kwalifikował się na uznanie, żeby doszło do przestępstwa. Sąd ocenił, że mężczyzna dopuścił się właśnie wykroczenia, natomiast nie skierowano w tej sprawie nigdy zawiadomienia do prokuratury ani rejonowej w Zielonej Górze, ani okręgowej w Zielonej Górze.
A co z psami? One były w jakiś sposób sprawdzane przez behawiorystę, oceniany był ich stan psychiczny?
Tam wiemy, że pokrzywdzona zgłosiła do powiatowego inspektora weterynarii takie zdarzenie. Każda osoba, która zostanie pogryziona przez zwierzęta, bądź każdorazowo posiadacz takich zwierząt, powinien zgłosić właśnie taką informację do powiatowego inspektora weterynarii, który podejmuje dalsze działania. Często jest to przeprowadzenie badań, czasem tylko i wyłącznie sprawdzenie dokumentacji zwierzęcia, bądź właśnie poddanie obserwacji tych zwierząt.
Psy wracają do właściciela, wracają na teren strzelnicy. Rok 2024 i to zdarzenie z mężczyzną. I co się dzieje w tej sytuacji?
Tamte postępowanie zostało umorzone z uwagi na brak znamion czynu zabronionego, albowiem prokuratura ustaliła, że mężczyzna, który wtargnął na teren posesji ogrodzonej, został zaatakowany przez psy stróżujące tego terenu. Natomiast w tamtym zdarzeniu zabezpieczono te zwierzęta. One zostały umieszczone w schronisku zielonogórskim i następnie wydane właścicielowi. Tutaj też nieprawdziwa informacja się pojawiła, chyba nawet od dyrektora schroniska pierwotnie, że mężczyzna odebrał te zwierzęta w asyście policji. Żaden ze świadków tego nie potwierdza, również świadków pracujących w schronisku. Natomiast będziemy te wszystkie okoliczności analizować.
Bo tam była kwestia tego, że to schronisko zawiadomiło policję w jednej z tych sytuacji.
Tak, i to dotyczyło tego pierwszego zdarzenia, ponieważ mężczyzna nie chciał zapłacić kosztów interwencji związanej ze zwierzętami. Natomiast no właśnie mamy relacje procesowe, że drugie zdarzenie już przebiegło bez takiego agresywnego zachowania ze strony właściciela. Psy zostały wydane i tutaj pojawia się pytanie, czy te psy zostały wtedy poddane badaniom.
Sprawdzacie to.
I tak te okoliczności będą również badane przez prokuraturę.
A proszę powiedzieć, kto zajął się teraz psami po tym zdarzeniu?
Prokuratura rejonowa w Zielonej Górze zabezpieczyła zwierzęta.
A tak powinno być?
Tak naprawdę w tym zdarzeniu, w związku właśnie z tak dotkliwym pogryzieniem zwierząt, prokuratura powiadomiła powiatowego inspektora weterynarii o konieczności zabezpieczenia zwierząt, natomiast taka decyzja nie została podjęta. Mieliśmy wiedzę, że zwierzęta...
Przez inspektora weterynarii.
Tak, dokładnie. Mieliśmy wiedzę, że zwierzęta znajdują się w dalszym ciągu na posesji, dwa psy znajdowały się w dalszym ciągu na posesji mężczyzny.
Bo jeden został odłowiony przez schronisko.
Tak, a jeden został odłowiony przez schronisko, pomimo tego, że właśnie te zwierzęta w ocenie prokuratury stanowiły niebezpieczeństwo, nie zabezpieczono tych zwierząt, dlatego też podjęliśmy działania, aby zabezpieczyć w toku postępowania karnego przez podmiot prywatny, gdzie prokuratura okręgowa w Zielonej Górze teraz opłaca koszty zarówno pobytu tych zwierząt, jak i właśnie związane z opiniowaniem.
A proszę powiedzieć, co się z tymi psami stanie w przyszłości? Jaka będzie ocena? Czekacie na to, czy te psy zostaną uśpione, czy na przykład trafią do jakiegoś ośrodka, który zajmuje się takimi, w cudzysłowie, agresywnymi psami?
Prokuratura na pewno nie będzie decydować o losie dalszym tych zwierząt. Ja tak powtarzam wszystkim, że to nie jest proces nad zwierzętami, to jest proces nad właścicielem zwierząt, który nieodpowiednio się zajmował tymi psami. Na pewno będzie kluczowa tutaj opinia biegłej z zakresu behawiorystyki i tutaj być może ona odpowie, jaki dalszy tok postępowania z tymi zwierzętami powinien być. Natomiast no, ostatnio, no teraz kilka dni temu doszło do przykrego przypadku w Sulechowie zabicia dwóch psów. I też nas to niepokoi właśnie takie jakby nierozgraniczanie tego, że no, te zwierzęta nie są niczemu winne, że tak postąpiły, ponieważ one po prostu były najprawdopodobniej źle wychowywane, źle zabezpieczone, więc jakby to nie jest postępowanie dotyczące zwierząt, natomiast oczywiście opinia ta będzie pewnie kluczowa.
Zapytam jeszcze o kwestię strzelnicy, bo na ten temat też jest dużo informacji i wszędzie jakby podkreślane jest to, że w dzisiejszych czasach łatwiej mieć własną strzelnicę niż na przykład wybudować dom. Czy to prawda?
Tak, te przepisy są bardzo liberalne, posiadają bardzo wiele luk. Tak można powiedzieć ogólnie, że strzelnicę można mieć po wydrukowaniu regulaminu z internetu. Więc te przepisy na pewno trzeba zmienić. Ja trochę się dziwię, że no, ta sprawa budzi bardzo duże rozgoryczenie wśród opinii publicznej i wcale się nie dziwię temu. Natomiast dziwię się, że za tym Za również słowami gorzkimi polityków nie idą czyny, bo to oni zmieniają przepisy. Trzeba koniecznie te przepisy uszczelnić w zakresie zarówno strzelnic, jak i również opieki nad zwierzętami.
Jeżeli chodzi o strzelnicę w Raculi, wy też tutaj prowadzicie postępowanie w tej sprawie. Sprawdzacie, czy ona działała legalnie?
Postępowanie jest prowadzone przez organy administracji publicznej. Wiem, że są badane wszystkie kwestie związane z tą strzelnicą. Prokuratura ma zarejestrowane takie postępowanie w ramach działalności pozakarnej. Będzie dokonana analiza tych wszystkich działań organów administracji publicznej i wtedy zostanie podjęta decyzja, czy te zdarzenia kwalifikują się na ewentualnie postępowanie karne, czy należy podjąć działania po prostu w trybie administracyjnym, aby zamknąć ten obiekt.
Chciałabym jeszcze na koniec zmienić temat i wrócić do sprawy sprzed roku, październik 2024, śmiertelne potrącenie na osiedlu pomorskim nastolatki. Śledztwo zostało już zakończone, ale trwało długo, bo szukaliście świadków.
Tak, tamte postępowanie dość długo się toczyło właśnie z uwagi na to, że nie mogliśmy znaleźć świadków. Wiedzieliśmy, że było bardzo wielu świadków zdarzenia. To był moment, kiedy wiele osób wyszło z autobusu, wiele osób stało na przystanku jednym i drugim po drugiej stronie autobusowych. Wiedzieliśmy, że te osoby również nagrywały, bo te wszystkie zdarzenia były nagrane na monitoring miejski w autobusach. Natomiast ci świadkowie nie zgłaszali się. Nawet te rozpaczliwe apele rodziny nie pomogły. No, tutaj prokuratura musiała razem z policją przeprowadzić bardzo wiele czynności, aby odnaleźć tych świadków, a następnie uzyskać opinię biegłych z zakresu rekonstrukcji wypadków.
I co teraz będzie się działo?
Postępowanie zostało skierowane do sądu. Będzie się odbywała rozprawa, po której zostanie wydane rozstrzygnięcie.
A jeżeli chodzi o sprawcę tego zdarzenia, przyznaje się do winy?
Kobieta nie przyznaje się do winy.
I tutaj jeszcze warto podkreślić jakby kwestię tego, jakie obowiązki stoją przed świadkami. Czy my mamy taki prawny obowiązek zgłaszać, jeżeli jesteśmy świadkami takich zdarzeń? Musimy to zrobić, czy nie musimy? Jak to wygląda ze strony prawnej?
Jest społeczny obowiązek przede wszystkim zgłoszenia się jako świadek i zgłoszenia informacji o zawiadomieniu. Natomiast w pewnych kwestiach, w pewnych przestępstwach jest to obowiązek prawny. Między innymi właśnie te zdarzenie związane z psami, czyli czyn kwalifikowany z artykułu 156 Kodeksu Karnego. Jest to takie zdarzenie, które musimy zgłosić. Są to również przestępstwa seksualne, a także najpoważniejsze przestępstwa dotyczące życia i zdrowia.
Ewa Antonowicz, rzecznik prasowy Prokuratury Okręgowej w Zielonej Górze, była dzisiaj gościem Radia Zielona Góra. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję również i życzę miłego dnia.
Rozmowa o 9:00.